Kiedy moi rodzice zrozumieli, że ich podwójne standardy zniszczyły jedno dziecko, a uratowały drugie. Mam siedemnaście lat, a mój brat Kuba całe życie uchodził na sucho ze wszystkim. Zawaliłem jeden test z matmy. Dostałem szlaban na dwa miesiące. Kuba oblał cały semestr. Rodzice kupili mu samochód. W zeszły wtorek wieczorem siedziałem i się uczyłem, gdy zadzwoniła mama. Wróć do domu natychmiast. Jej głos się trząsł. Będę za dwadzieścia minut, odpowiedziałem. Nie, dziesięć. Wracaj teraz. Rozłączyła się. Co tym razem zrobiłem? Jechałem jak wariat. Przebiłem czerwone światło. Nie mogłem złapać oddechu. Wjechałem na podjazd i wbiegłem do środka. Rodzice siedzieli przy kuchennym stole w ciemności. Twarz taty była czerwona, a mama miała łzy w oczach. Tata spojrzał na mnie i powiedział: twój brat rozbił samochód. Zaczął mówić szybko. Pił na imprezie. Wrócił pijany i wjechał w skrzynkę na listy, potem w płot, a na końcu w zaparkowaną ciężarówkę. Mama dodała, to stało się dwie godziny temu. Rozmawialiśmy z właścicielem ciężarówki i zaoferowaliśmy mu pieniądze, żeby nie dzwonił na policję. Spojrzała prosto na mnie. Musisz powiedzieć, że to ty prowadziłeś, jeśli zadzwoni na policję. Zrobiło mi się zimno w całym ciele. Oni to wszystko tuszowali, gdy ja siedziałem i się uczyłem. Mama mówiła dalej, jakby to było zupełnie normalne. Kuba ma już mandat za przekroczenie prędkości. Jeśli dostanie zarzut za jazdę po pijaku, straci prawo jazdy na zawsze. Ale ty masz czyste konto, więc nie zaszkodzi ci to tak bardzo, jak zniszczyłoby jego przyszłość. Tata przytaknął. Zapłacimy wszystko, wszelkie grzywny prawników. Ty tylko powiedz, że to ty prowadziłeś. Ledwo wydusiłem słowa. Chcecie, żebym skłamał policji? Żebym dostał wyrok? Głos taty podniósł się. Prosimy cię, żebyś pomógł bratu. Coś we mnie pękło. Absolutnie nie. Nie zrobię tego. Tata wstał tak gwałtownie, że krzesło zgrzytnęło po podłodze. Jego twarz była purpurowa. Na tym polega rodzina. Rodzina się chroni bez względu na wszystko. Musisz chronić swojego brata. Trząsłem się, ale nie przestawałem mówić. Kuba wybrał, żeby prowadzić po pijaku. Musi ponieść konsekwencje. Mama zaczęła szlochać. Jej ramiona drżały. Czemu zawsze wszystko utrudniasz? Czemu nie możesz nam pomóc chociaż tym jednym razem? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, nie możesz zrobić jednej prostej rzeczy? Zalała mnie fala gorąca. To, co dla mnie zrobili. Ciągła krytyka i kary, podczas gdy Kuba dostawał nagrody za porażki. Odwróciłem się i poszedłem do swojego pokoju. Ręce mi się trzęsły, gdy przekręcałem zamek. Poszli za mną. Mama pukała i płakała. Jej głos był stłumiony. Proszę cię, kochanie, pomyśl o tym. Są tu inne sprawy, których nie rozumiesz, jeśli chodzi o twojego brata. Tata zaczął walić w drzwi tak mocno, że myślałem, że zaraz pękną. Otwórz natychmiast. Jeśli nie pomożesz bratu, możesz zapomnieć o studiach. Zapomnij o samochodzie. Zapomnij o wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Założyłem słuchawki i włączyłem muzykę na cały regulator. Walenie ucichło. Następnego ranka zszedłem na dół. Kuba siedział przy stole, trzęsąc nogami tak szybko, że cały stół drżał. Twarz miał bladą i spoconą. Co chwilę zerkał na drzwi, jakby spodziewał się, że ktoś zaraz wejdzie. Rodzice stali w rogu i szeptali nerwowo. Gdy tylko mnie zobaczyli, zamilkli i wlepili we mnie wzrok. Oczy mamy były czerwone i opuchnięte, jakby płakała całą noc. Tata nie spojrzał na mnie wcale. Patrzył tylko w kubek z kawą. Nikt nic nie powiedział. Powietrze było gęste od napięcia. Po południu sekretarka wzywa mnie do gabinetu dyrektora. Nauczyciel mówi, żebym spakował rzeczy. Czułem, jak żołądek mi się zaciska. Wchodzę, a tam dwóch policjantów. Jeden wskazuje na krzesło. Usiądź. Musimy porozmawiać o pewnym wypadku. Zaczynam się pocić. Koszula przykleja mi się do pleców. Policjant wyciąga papiery z moim imieniem. Właściciel ciężarówki do nas zadzwonił. Twoi rodzice próbowali go przekupić. Był na zewnątrz, gdy to się stało i widział, jak twój brat wychodzi z samochodu pijany. Kamień spadł mi z serca. Drugi policjant kontynuuje. Rano byliśmy w twoim domu. Rodzice pokazali nam raport policyjny, w którym napisali, że to ty prowadziłeś. Podrobili twój podpis. Złożyli fałszywe dokumenty na twoje nazwisko. Porównaliśmy pismo z twoimi szkolnymi dokumentami. Nie pasowało. Potem przeszukaliśmy samochód twojego brata. Zawiesił głos i spojrzał na mnie. Znaleźliśmy tabletki pod przednim siedzeniem. Uliczne, setki sztuk. To miało na myśli mama. Dlatego Kuba wyglądał rano na przerażonego. Dlatego byli tak zdesperowani. Głos policjanta złagodniał. Masz innych bliskich, do których możemy zadzwonić? Podałem im numer do dziadków. Cztery miesiące później mieszkam z nimi. Z ludźmi, którzy naprawdę się mną przejmują. Rodzice dostali po sześć miesięcy więzienia. Kuba jest na